Jest sobota, 3 maja. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Spróbuj wyobrazić sobie, że jesteś na Golgocie pod krzyżem Jezusa. Tuż obok ciebie stoją Maryja, święty Jan i inne osoby, które towarzyszyły Jezusowi w chwili śmierci. Popatrz na twarze Jezusa i Maryi. Co widzisz w ich spojrzeniach? Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Jana.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
W chwili śmierci człowiek zajmuje się sprawami najważniejszymi, tymi, które ma głęboko w sercu. Jezus powierza swej matce umiłowanego ucznia. Ty też jesteś Jego umiłowanym uczniem i ciebie również Jezus oddaje w opiekę Maryi. Masz więc w niebie nie tylko najwspanialszego Ojca, lecz także Matkę. Możesz mówić do nich: tato, mamo. Jak się z tym czujesz? Już we wczesnochrześcijańskiej tradycji Jan symbolizował cały Kościół. Maryja jest zatem matką nie tylko każdego z nas, ale całej wspólnoty wierzących. Matką Kościoła. Towarzyszyła w wieczerniku rodzącemu się Kościołowi i towarzyszy mu teraz. Jakie przejawy jej opieki zauważasz w swoim życiu, w historii swojej ojczyzny i w życiu całego Kościoła?
Jan wziął Maryję do siebie. Nie tylko przyjął ją fizycznie do swojego domu, ale też przyjął ją do swego serca i swojej rzeczywistości. Stała się uczestniczką jego codzienności, całego życia. Jaka relacja łączy cię z Maryją? Kim jest dla ciebie? Jakie jest jej miejsce w twoim życiu?
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Teraz możesz porozmawiać z Maryją, jak z matką. Możesz powierzyć jej macierzyńskiej opiece swoje życie, swoją rodzinę i ojczyznę. Możesz, jak święty Jan, wziąć ją do siebie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.